Jakiś czas temu pokazywałem Wam, jak skonfigurować bungeecorda, żeby połączyć nasze serwery w sieć, czyli mieć lobby i dodatkowo na przykład Skyblocka, Survival, Bedwars i jakie serwery tylko chcecie. Trzeba przyznać, że było tam trochę konfigurowania, grzebania w konfigach i sporo osób tego nienawidzi. Dodatkowo, żeby całość była bezpieczna i nie miała dziur, potrzebujemy wgrać parę wtyczek i było to troszkę męczące. Dlatego dzisiaj zrobimy to tysiąc razy łatwiej. Użyjemy narzędzia Goxy, które teraz widzicie na ekranie. Oprócz wpinania serwerów w sieć mamy tutaj dodatkowe zabezpieczenia oraz system logowania. Logowanie automatyczne premium, logowanie non-premium z sesją, dodatkowe zabezpieczające ustawienia takie bardziej antybotowe, mamy również antyddosa, mamy antycrasher. Także dzisiaj właśnie to wszystko Wam pokażę. Goxy jest też sponsorem tego odcinka, więc dzisiaj lecimy full z Goxy i dosłownie w parę kliknięć ustawimy sobie całą sieć. To, co dzisiaj zrobimy, prezentuje się tak. Wchodzimy sobie przez customowe I P na naszą sieć, trafiamy na lobby, wszystko nas automatycznie loguje, dlatego że mam konto premium, no i możemy sobie łatwo z naszego lobby przejść na serwer na przykład survival albo każdy inny, jaki tam sobie wepniecie i to już jest osobny świat, osobny cały serwer i tak dalej na survival. Jak widzicie, mamy również komendy stricte takie sieciowe, które pozwalają nam właśnie poruszać się po całej sieci w bardzo łatwy i szybki sposób. Jako gracz non-premium wygląda to tak, że wchodzimy na sieć, jak widzimy wyskakuje captcha, register, przepisujemy kodzik dla bezpieczeństwa i wybieramy hasło. Enter i pojawiamy się oczywiście na naszym lobby. Nasze serwery są z osobna oczywiście zabezpieczone tak, że nie przejdziemy do nich za pomocą bezpośredniego I P, możemy dostać się tam jedynie za pomocą naszego lobby, naszego proxy. Zaczynamy więc od samego początku, jesteśmy na stronie głównej Goxy, mamy tu informację, co nam Goxy oferuje, możecie sobie to poczytać, mamy również serwery, które już Goxy zaufały i korzystają z tego rozwiązania, no i wejść możemy sobie do panelu tym przyciskiem. Zakładanie konta jest easy, więc tutaj się na tym nie skupiam, no zakładamy normalnie konto, nic trudnego i lądujemy w zakładce wybierz sieć. Ja tu mam już jedną sieć dodaną, natomiast wy musicie stworzyć nową. I teraz widzimy pakiety, trzy dostępne. Pierwszy z nich jest to pakiet darmowy, płacimy jednorazowo dziesięć złotych, żeby wpuścili nas do systemu, a potem już nie płacimy nic co miesiąc, jest to pakiet dla nas darmowy co miesiąc. Mamy tutaj jego benefity, czyli ochrona D D O S, ochrona przed botami, kolejka graczy na serwer, automatyczne logowanie graczy premium. Następnie pakiet podstawowy zaczyna się od trzydziestu złotych, to są opłaty aktualnie miesięczne i mamy ochronę D D O S, ochronę przed botami, automatyczne logowanie, zaawansowane mod T D, ustawienie paczek tekstur. I następnie pakiet profesjonalny od sześćdziesięciu złotych aktualnie. I mamy tutaj ochronę D D O S, ochronę przed botami, load balancer, kolejkę graczy, automatyczne logowanie premium i własne wiadomości. I o tych wszystkich funkcjach będę dzisiaj opowiadał, wszystkie sobie przeglądniemy, także lecimy. Teraz opowiem troszkę o tych moich serwerach, dlatego że jest to istotne, to są serwery hostowane na jakimś hostingu Hostujecie gdzie chcecie, na swojej maszynie, na jakimś hoście, cokolwiek. Jak widzicie, mają one normalne I P, są to normalne, oddzielne dwa serwery i te dwa serwery połączymy sobie za pomocą Goxy. Nie potrzebujemy żadnego trzeciego serwera, który by to wszystko łączył, spinał. Po prostu Goxy się tym zajmuje, dodatkowo nam zabezpiecza całą tą sieć, więc jakby po prostu jedyne co wam potrzebne, to tak naprawdę już tylko jeden serwer, bo moglibyśmy Goxy wpiąć od razu na survival. Ja po prostu dodaję sobie lobby, bo chcę zrobić taką mini sieć, więc tylko tyle wam wystarczy. Zwykły serwer gdzieś tam kupiony. Więc ja pliki tych serwerów mam otwarte w programie WinSCP i tutaj będziemy to obsługiwać. Jak widzicie, mam tutaj lobby i mam tutaj survival. Będę wszystko robić live, będziecie widzieć, jak to ustawiam. I chwila organizacyjna dlatego, jakie silniki wybrałem. Czyli wybrałem na lobby silnik Spigot jeden kropka osiem kropka osiem, żebyśmy mieli takie klasyczne lobby, które obsługuje stare wersje. Więc tu jest właśnie taki silnik wgrany. Z pluginów przygotowałem parę, o których opowiem potem, ale teraz ważne, bym wspomniał o ViaVersion, bo ViaVersion pozwala wchodzić na stare wersje takie jak jeden osiem, na przykład na jeden dwadzieścia, więc jeżeli chcecie, żeby wasze lobby obsługiwało stare wersje, dajecie silnik jeden osiem, ale wgrywacie dodatkowo plugin ViaVersion, ja musiałem wgrać go w wersji cztery kropka dziesięć kropka dwa, żeby nowsze wersje Minecrafta, ludzie z nowszą wersją Minecrafta mogli wejść na to lobby. Co do survivala wybrałem silnik jeden kropka dwadzieścia kropka jeden, po prostu jakiś, żeby był nowocześniejszy. Tutaj już mam jakieś pluginy, ale raczej nieistotne. Na bieżąco będę mówić, jeżeli będzie coś potrzebne. Więc dwa zwykłe, mega podstawowe serwery, zacznijmy je łączyć. Więc zacznijmy w naszym panelu od podstawowego taba z naszymi statystykami. Mamy tu liczbę graczy online, mamy ilość rejestracji, ile trwa jeszcze nasz pakiet i jaki pakiet mamy. Mamy również zakładkę płatności, gdzie możemy sobie sprawdzić ten pakiet dokładniej, przedłużyć go albo zmienić, a resztę tych zakładek będziemy sprawdzać na bieżąco i będę o wszystkim opowiadał potem. Pierwszym krokiem, by założyć naszą sieć, jest udanie się w zakładkę serwery. Tutaj dodajemy sobie folder. Ten folder musi nazywać się tak, jak będzie nazywał się wasz podserwer. Czyli jeżeli tworzymy survival, to nazywamy sobie folder survival. Ja chcę jeszcze dodać lobby, więc dodajemy sobie folder lobby. Teraz, kiedy mamy folder survival, dodajemy w nim tutaj nowy serwer, nazywamy go również survival i podajemy jego adres. Ja ten adres sobie biorę stąd, wybierzecie go po prostu z waszego hostingu, to jest po prostu zwyczajnie adres serwera wraz z portem. Więc kopiuję, chciałem survival, więc biorę sobie stąd i wklejam to tutaj. Ustawiamy ilość slotów, ja dam sobie przykładowo dziesięć i folder zostaje właśnie survival. Utwórz. Teraz w lobby to samo dodajemy nowy serwer i nazywamy go lobby i podajemy sobie jego adres. Ja biorę stąd, wybierzecie z panelu hostingu No i również liczba slotów dam dziesięć, to jest tylko tak przykładowo. No i również folder lobby, utwórz. Jeżeli wydaje Wam się to dziwne, że tworzymy najpierw folder, a potem do folderu dodajemy dopiero serwer, to działa tak, że teoretycznie wasz serwer survival może się składać z innych podserwerów survival, dlatego jest to tak rozwiązane. Jeżeli używacie jednego serwera tylko, tak jak ja, to po prostu robicie folder, a potem jeden serwer do niego dodajecie. Podobnie z lobby. No i teraz coś połączyliśmy, coś wpięliśmy, ale nie jest to jeszcze sieć, dlatego że jak widzimy tutaj pojawił się taki znaczek i informuje nas on, że nie mamy pluginu Goxy wgranego ani na survival, ani na lobby, bo ten plugin Goxy właśnie pozwala tą całą sieć stworzyć i spiąć. Więc klikamy ten przycisk tutaj pobierz plugin, pobieramy go, ja pobieram do folderu pobrane. Zapiszcie go po prostu w jakieś miejsce, gdzie wiecie, gdzie on jest. Ja przerzuciłem go sobie na pulpit, żebyśmy go tutaj widzieli i teraz dodajemy go dosłownie do naszych plików serwerowych w folder plugins, czyli ten sam plugin wrzucamy w każdy wasz podserwer i w lobby, i w survival, i w każdy inny serwer, jaki dodajecie do sieci. Czyli ja wchodzę, jestem w plikach survival, wchodzę sobie w plugins, wrzucam ten Goxy plugin, następnie udaję się na lobby, wrzucam w folder plugins też ten sam plugin. I teraz restartujemy nasze serwery. Ustawiając Goxy warto lukać sobie na ich docsy, czyli to jest taka stronka z takimi tutorialami, poradnikami odnośnie całego serwisu. Oczywiście to się aktualizuje w czasie, teraz nie ma tu panelu, który ja ustawiam, będzie w przyszłości tutaj opisany. I mamy tu informację akurat, że plugin ten jest od wersji jeden osiem dziewięć aż do najnowszej, więc o to się nie musimy martwić. I właśnie takie informacje tu możemy znaleźć, możecie sobie tu lukać, czytać to, jeżeli macie jakiś problem. Ok, moje serwery się odświeżają, jak widzicie na razie mi ich nie pinguje. Po restarcie serwery już działają i teraz jak wejdziemy sobie w pliki i odświeżymy je, to widzimy, że w folderze plugins pojawia się folder Goxy, zarówno w lobby, jak i w survivalu. Więc teraz wejdźmy sobie w ten folder, jestem aktualnie na survivalu, wchodzę i wchodzę w config. Config jest krótki i prosty, widzimy tutaj token i musimy właśnie wstawić tu token. Wracamy do panelu, przechodzimy do zakładki ustawienia, następnie tutaj w tym tabie klucze dostępu, klikamy nowy klucz, wpisujemy sobie survival, następnie wybieramy również survival i ponownie survival. Utwórz. Teraz ten klucz sobie kopiujemy i uwaga, jeżeli z tego taba wyjdziecie, już nigdy tego kluczu nie zobaczycie, więc po prostu od razu wklejcie go sobie w config. Ok, ja skopiowałem, zamknij, wchodzę sobie teraz w pliki i w tym miejscu między to cudzysłowie wklejam sobie właśnie ten token. kontrol S, zapisuję ten plik konfigowy i wychodzę. Teraz to samo robimy dla lobby i dla każdego serwera dodanego w sieć, czyli wchodzę w lobby, Goxy, config. W tym tabie tworzę nowy klucz, wpisuję sobie lobby, wybieram lobby, lobby, utwórz. Kopiuję sobie klucz Wklejam w config, zapisuję i teraz restartujemy serwery. Kiedy serwery się włączą, a my odświeżymy tego taba, widzimy, że te ikonki tutaj znikają i plugin Goxy załapał, że sieć jest połączona. Więc teraz jak przejdziemy tutaj na listę serwerów, widzimy, że mamy tutaj te serwery odpalone, natomiast nie możemy na nie wejść, po prostu blokuje nas Goxy. Ta domena oczywiście jeszcze nie działa, bo to konfigurować będziemy potem, ale teraz przejdźmy sobie na sieć przez główne I P Goxy. Przechodzimy do zakładki domeny i tutaj widzimy to I P, które wybrałem sobie zakładając tą sieć lethal G X Y kropka P L i przez to I P właśnie będziemy się łączyć do naszej sieci. Więc ja dodaję sobie właśnie to I P tutaj do listy serwerów. Jak widzimy, załapuje się, ale jeszcze musimy skonfigurować wersję. Przechodzimy znowu do panelu, przechodzimy tutaj do zakładki ustawienia, a następnie tab wersje. I w tym miejscu wybieramy wszystkie wersje, jakie ma obsługiwać wasza sieć. Czyli ja wybieram dosłownie sobie wszystkie, bo mam lobby na jeden osiem, natomiast jeżeli wy macie na przykład lobby na jeden szesnaście, to wystarczy, że dodacie tylko tyle. Nie chcecie dodawać tych starszych wersji, no powiedzmy jeden szesnaście, ok. Nie chcecie dodawać tych starszych wersji, no bo i tak nikt tam nie wejdzie, jeżeli lobby blokuje tą, tą nowszą wersją. Ja mam na jeden osiem, więc chcę dodać dosłownie wszystkie tutaj wersje. I klikamy zapisz. I teraz jeżeli odświeżymy naszą listę, to widzimy, że to znikło. Dodajmy sobie jednak jeszcze serwer pierwszego wyboru, czyli gdzie ma lądować gracz w naszej sieci po wejściu. Wybieramy sobie tutaj serwer pierwszego wyboru i u mnie to będzie lobby. Jeżeli macie jeden serwer, no to prosty wybór, wybieracie ten serwer, natomiast jeżeli bawicie się w takie rzeczy jak lobby, to wybieracie sobie lobby i zapisz. Teraz na liście odświeżamy, wszystko działa i faktycznie możemy wejść, wylądujemy na lobby i wszystkie te fajne rzeczy w tle już działają same, to znaczy autologowanie, limbo, które się wyświetliło przez chwilkę, widzieliście to, że tutaj na tym lobby stoję i faktycznie możemy zauważyć, że działają już komendy typu serwer, możemy wpisać ukośnik serwer survival i sobie na survival przejść, to jest osobny całkowicie serwer, ten właśnie drugi, który wam pokazywałem. Możemy sobie również korzystać z komendy send, czyli wysyłanie jakiegoś gracza na dany serwer, czyli wysyłam gracza lethal osiem osiem na serwer lobby, czyli siebie, no i jak widzicie działa. No i teraz możemy sobie podrasować troszkę to lobby, dodać właśnie takiego N P C-ta, który nas teleportuje na survival, dodać sobie taki licznik, który widzieliście nad tym N P C-tem. Goxy z tym wszystkim współpracuje, także zróbmy to. I tutaj w przyszłości też warto zaglądać na stronę Docs Goxy, dlatego że chociażby w zakładce plugin Goxy mamy tu opisane różne rzeczy, na przykład placeholdery, czy chociażby konfigurację tego N P C-ta. Ja korzystam z Citizens, natomiast jeżeli chcecie na przykład skorzystać z Z N P Cs, to tutaj Goxy też przygotowało dla Was poradnik i mamy również inne fajne informacje. I teraz faktycznie luknijmy na moje pluginy, które mam wgrane na to lobby, ukośnik P L mi je wyświetla. No i mam via version, o tym wspominałem, że mógł wejść z wersji jeden dwadzieścia na serwer jeden osiem. Mamy placeholder A P I i ten plugin jest wymagany, żeby ten licznik był obsługiwany. Mamy Citizens, czyli właśnie plugin do N P C-ów. Mamy samo Goxy, które wgrywaliśmy, mamy Decent Holograms, żeby te hologramy stworzyć. Następnie Essentials i Essentials Spawn, żeby ustawić sobie spawna.
I World Edit, żebym mógł stworzyć tą podłogę, już mniejsza z tym. Takie rzeczy jak zabezpieczanie tego spawnu, czy na przykład dodawanie jakichś takich menu, kompasów, tego typu rzeczy, to jest troszkę inna zabawa, treści na inny odcinek. Dzisiaj konfigurujemy sieć, ale zahaczymy leciutko o, to, o te estetyczne aspekty w postaci N P C-ta i tak dalej. Czyli możemy dosłownie obok stworzyć sobie nowego N P C-ta, N P C create, podajemy jego nick, ja dam nick przecinek, żeby potem łatwo ukryć ten nick. Wpisujemy N P C look close, żeby nam nie patrzył i teraz możemy udać się na docsy Goxy i dosłownie skopiować sobie tutaj komendę, która nam doda do tego N P C-ta komendę wysyłającą gracza na serwer survival. Czyli skopiowałem sobie tą komendę i faktycznie N P C command add, więc do tego N P C dodajemy tą komendę. Ta komenda to send p survival, czyli wysyłamy gracza, tu się automatycznie podmieni na nick gracza, który klika N P C-ta i wysyłamy go na serwer survival. Jeżeli wy wpinacie inny serwer typu Skyblock czy coś, to po prostu wpisujecie Skyblock. Podajecie tutaj nazwę, którą podawaliście w Goxy. Ja podawałem survival i tam chcę właśnie gracza wysłać, więc enter i ta komenda dodała się do tego N P C-ta i tak naprawdę to już działa. Jak kliknę sobie, to dołączę na serwer. Wrócę na lobby. Możemy jeszcze użyć komendy N P C select, żeby sobie ponownie go wybrać i N P C name, żeby zniknąć jego imię. To się często baguje, nie wiem, dlaczego tak działa Citizens i nie chce znikać, czasem jakieś relogi pomagają i tak dalej, czasem się to pokazuje, jak widzicie, troszkę nam to psuje estetykę, ale to już specyfika tego Citizensa, mniejsza z tym. I teraz za pomocą pluginu Decent Holograms możemy sobie na przykład dodać tutaj ładnie nad jego głową hologram. Podlecimy troszkę do góry, holo create, nazwiemy go sobie survival dwa i napiszemy na przykład na kolor taki z pogrubieniem survival. I teraz powstał hologram, możemy dodać sobie do niego linijkę i na przykład na biało gracze online, dwukropek i w tym miejscu potrzebujemy wstawić placeholder, ten licznik, który będzie się zmieniał. Więc znowu wchodzimy na stronę docs i tutaj do góry podjeżdżając mamy placeholdery i uwaga, ten placeholder wyświetli nam liczbę graczy na całej sieci. Ten placeholder wyświetli nam liczbę graczy w danym folderze, bo przypominam, że na przykład nasz survival może składać się z paru podsurvivali, to jest troszkę bardziej zaawansowane, ale tu właśnie ten licznik tak zadziała, że zbierze nam liczbę osób w całym folderze. Podmieniamy jedynie tutaj tą część na nazwę naszego folderu. I to, co my użyjemy, to jest ten placeholder i po prostu on wyświetla nam liczbę osób na danym serwerze, na konkretnym serwerze. Więc ja wracam do Minecrafta i tutaj sobie ten placeholder wklejam. Usuwam jedynie tą część, proszę bardzo, wpisuję nazwę serwera, czyli survival. Enter. Poprawka, musimy tutaj dodać jeszcze nazwę hologramu po add i jeszcze nazwę strony, znaczy numer strony i dopiero wpisać nasz tekst. Teraz Enter. I już nasz licznik działa.
Przypominam, że żeby to działało, żeby ten placeholder z docsów Goxy działał, potrzebujemy placeholder A P I, dokładnie ten plugin. I jego normalnie wrzucamy w folder plugins na lobby. Tak jak mówię, to nie odcinek o upiększaniu lobby, ale jeszcze na szybkiego możemy jedną rzecz zrobić, czyli to, że jak się wylogujemy w tym miejscu, to żeby powrót na naszą sieć teleportował nas w jedno centralne miejsce na spawn, właśnie jak widzicie tutaj lobby. Więc akurat to zrobiłem za pomocą Essentials i Essentials Spawn. Wchodzimy w pliki. Jestem w plikach, folder plugins, wchodzimy w folder Essentials i w config główny. I teraz szukamy linijki na samym dole, linijka spawn on join i tu musimy dać true. I wtedy jeżeli sobie ustawimy set spawn w tym miejscu, to gracz po każdym wejściu na serwer respi się dokładnie w tym miejscu spawna. Więc nasza sieć już działa doskonale, teraz możemy wejść na panel i pobawić się tymi dodatkowymi ustawieniami, takimi jak antyddos, logowanie i tak dalej, i tak dalej. Więc przede wszystkim tutaj interesuje nas zakładka ustawienia i wejdźmy sobie w ogólne. Tutaj możemy zmienić nazwę sieci, jeżeli nam się nie podoba, i ilość slotów na całej sieci. Następnie logowanie i rejestrację. I definiujemy tutaj, kto potrzebuje się logować komendą ukośnik login oraz rejestrować ukośnik register, więc aktualnie jest to włączone tylko dla graczy non-premium, no bo premium mają to automatyczne logowanie, ale możemy wymusić po prostu na przykład tutaj dla wszystkich. Czyli jak ktoś ma konto premium i tak się musi zalogować ukośnik login. Tutaj ustawiamy, kogo ma autoryzować nasz plugin, automatycznie autoryzuje, czyli wybiera sobie tych graczy, którzy mają premkę i ich sprawdza z bazą Mojang, natomiast możemy również ustawić, żeby autoryzowało dosłownie wszystkich, chociaż raczej zalecane jest to ustawienie basicowe tutaj. Tutaj mamy opcję zapamiętywania sesji logowania, to jest akurat dla graczy non-premium i sprawdźmy sobie, jak to działa. Więc jestem już na koncie non-premium, jeżeli wejdziemy sobie na naszą sieć i się zalogujemy, login testujemy, to widzimy na czacie informację, że możemy użyć komendy ukośnik remember i ona zapamięta naszą sesję logowania na dwadzieścia cztery godziny, czyli przez dwadzieścia cztery godziny my jako gracz non-premium nie musimy się logować, jak widzicie wpuszcza mnie automatycznie i mogę sobie grać. Natomiast po dwudziestu czterech godzinach to wygasa dla bezpieczeństwa i oczywiście działa to w obrębie jednego adresu I P, żeby nikt na nasze konto non-premium nie mógł wejść sobie bez logowania. Więc aktualnie jest to ustawione jako ręczne, czyli musimy ręcznie wpisać komendę remember, ale możemy włączyć też automatyczne, że od razu po zalogowaniu to się włącza. Mamy limit zarejestrowanych kont, jeżeli byśmy chcieli to sobie włączyć, klikamy tutaj włącz oraz określamy liczbę tych kont, czyli tu jest cztery. Oczywiście limit działa na adres I P. Jeżeli nie chcecie zbyt dużo mulciaków na waszych serwerach, to możecie sobie to fajnie zlimitować. Jeżeli się boimy, że ktoś będzie spamił nam z jednego adresu I P i zakładał cały czas konta, to tutaj możemy sobie dać taki odstęp, w minutach go podać, czyli na przykład dać dziesięć minut, dwadzieścia minut Limit nieudanych logowań na konto gracza, jeżeli ktoś by się chciał komuś włamać i cały czas spamił jego hasłami, próbował zgadywać hasła, to możemy to zblokować. Aktualnie limit to cztery. Możemy oczywiście to zmieniać. Tutaj bardzo podobne ustawienie, czyli limit właśnie tego logowania, ale z konkretnego adresu I P, czyli z jednego adresu I P, ile maksymalnie może być prób logowania i przez jaki czas. I to oczywiście wszystko też do edycji. I jeżeli ktoś przekroczy właśnie te dziesięć logowań w czasie trzy tysiące sześćset sekund, to możemy go zablokować na ten czas, czyli teraz na czterysta sekund. Czyli widzimy tutaj fajne funkcje do autologowania, również do sesji non-premium, ale także takie antybotowe, zabezpieczające konta przed włamami, więc spoko. I kolejny tab to jest whitelista. Możemy założyć whitelistę na całą sieć. Ja mam ją aktualnie włączoną, żeby nikt mi nie przeszkadzał podczas nagrania. I tutaj podajemy sobie wiadomość, która ma wyskakiwać, jeżeli ktoś na whiteliście nie jest, więc sobie usunę mojego testowego Steve'a i teraz sobie spróbujmy na tą sieć wejść. I widzimy faktycznie wiadomość, aktualnie trwa przerwa techniczna. No jeżeli kogoś chcemy dodać, to dodajemy tutaj tester zero zero trzy. Dodaj. Następnie wersję, tu już oczywiście byliśmy, wybieraliśmy tutaj wersję, jakie obsługuje nasza sieć. Klucze dostępu też tutaj byliśmy, podpinaliśmy sobie serwery do sieci. Następnie możemy sobie wejść w antycrashera, więc możemy go tutaj włączyć, on automatycznie jest już włączony, jeżeli go chcemy wyłączyć, no to sobie musimy to nadpisać. I co ważne, by zaznaczyć, to nie jest crasher, który działa z na przykład błędami wersji Minecraft albo z Redstone'em, z tego typu problemami. To jest crasher typowo sieciowy. W Goxy cały czas mówimy o sieci, o połączeniach, o internecie, więc to jest crasher, który, antycrasher, który wykrywa pakiety, odsiewa te wadliwe, te szkodliwe, więc to działa na poziomie sieci. O, i tu jest w sumie dobrze wytłumaczone, że nie chodzi tutaj o mapę serwera. Jak może zauważyliście, również moja, moja sieć ma tutaj taki custom mod T D, jest to takie kolorowe, to automatycznie tak nie wygląda. Ja sobie to po prostu ustawiłem, wchodzę sobie w mod T D i tutaj mamy nasze mod T D. Każdy nasz adres I P może mieć własne mod T D, co jest fajne, potem sobie do tego jeszcze wrócimy. No a ja edytuję tutaj ten podstawowy, czyli możemy sobie na szybko napisać coś w stylu ym, kolorki minecraftowe, tutaj obsługujemy, zmieniamy mod T D, no i dodamy sobie jakiś kolorek, kolor. Tutaj możemy dodać jeszcze ikonę serwera, więc wgrywamy plik tutaj sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery. Ja nie mam żadnej fajnej, więc po prostu to zostawiam, zapisuję. I to zmienia się bardzo szybko, wejdziemy sobie na listę, odświeżymy i widzimy faktycznie, że jest już zmiana. Ciekawy jest też tab zarejestrowani gracze. Mamy tutaj wszystkich graczy, którzy się rejestrowali. Możemy również wyszukiwać konkretnych po nickname'ie. No i mamy też status, czy są to gracze premium, czy nie. Jeżeli chcemy, to możemy wejść i zobaczyć dokładniejsze informacje o tym graczu. I co bardzo ciekawe, mamy również edycję gracza, czyli klikamy sobie tutaj ten długopisik edytuj, możemy zmienić jego nick oraz priorytet dołączenia na serwer, to jest mega ciekawe.
Oraz zmienić jego hasło, tutaj bezpośrednio z panelu W W W, odhaczyć mu weryfikację antybot, jeżeli chcielibyśmy tego gracza zbypassować z jakiegoś powodu, bądź zmienić jego status konta, czyli premium, non-premium. Ja to sobie odznaczę, nawet kliknę anuluj, żeby się nic nie zmieniło. No i dodatkowo możemy też gracza usunąć, usunąć jego dane, on będzie musiał się wtedy dodatkowo rejestrować, jak wejdzie na serwer ponownie. Więc potwierdzamy, jeżeli chcemy go usunąć, wpisujemy tu jego po prostu nick i klikamy usuń. No i gracz usunięty, jak wejdę teraz na serwer, będę musiał się znowu rejestrować. W zakładce własne wiadomości edytujemy sobie wszystkie wiadomości, które wyświetlają się przed oczy waszych graczy w Goxy. Możemy sobie wybrać preset English albo Polish, w zależności dla kogo robicie serwer. My załóżmy, że robimy dla Polaków i tutaj klikając edytuj wiadomości możemy sobie wszystko edytować. Jak widzicie, mamy naprawdę wszystkie, wszystkie wiadomości, które widzimy z Goxy. Jak widzimy, również jest tu formatowanie kolorków minecraftowych, więc możemy śmiało tego używać. Dodatkowo możemy zmieniać obrazek captcha, więc można to fajnie skustomizować pod jakiś klimat naszego serwera, więc jak wygramy tutaj nowy obrazek, to dosłownie całe te pole to może być nasz customowy obrazek. Jeżeli nie chcemy zmieniać całego obrazka, jedynie na przykład kolor tekstu, też możemy to zrobić tutaj bardzo łatwo. Wybieramy sobie na przykład, niech to będzie taki kolorek, OK, zapisz. A jeżeli jednak chcemy dodatkowo zmienić ten obrazek, no to klikamy sobie tutaj i go wgrywamy. Musi być on sto dwadzieścia na sto dwadzieścia osiem pikseli. Co ciekawe, Goxy wspiera graczy Bedrock, więc jeżeli mamy sieć Java Bedrock, chcemy te serwery sobie połączyć, możemy zrobić to z Goxy i właśnie nasi gracze Bedrock również będą mogli dołączać. Teraz przyszła pora na to, żebym naprawił to, co zepsułem wcześniej, czyli żeby nasza domena bedwars kropka pl działała z naszą całą siecią. Z pomocą przychodzą nam znowu docsy Goxy. Mamy tutaj dużo rzeczy wytłumaczonych, mamy poradnik na Cloudflare, O V H, to pewnie w czasie będzie się rozwijać. Ja teraz pokażę Wam, jak zrobić to na Cloudflarze. Jesteśmy w zakładce domeny i w tym miejscu dodajemy domenę. Dodaj domenę, wpisujemy nazwę, czyli to będzie właśnie bedwars kropka pl. Dalej, teraz kopiujemy ten ciąg znaków, który nam się wyświetla. Wchodzimy na Cloudflare w strefę D N S, dodajemy rekord, rekord typu T X T. Nazywamy go podłoga Goxy i w content wklejamy właśnie ten ciąg znaków. Zapisujemy. Jeżeli doda się poprawnie, jak tutaj widzimy, wchodzimy znowu w nasz panel Goxy i teraz klikamy zweryfikuj. Goxy zweryfikowało, że jesteśmy właścicielem tej domeny i dodało nam ją do panelu. Natomiast to nie znaczy jeszcze, że możliwe jest połączenie się na serwer z tej domeny. Musimy dodać teraz rekord S R V. Oczywiście w docsach wszystko jest opisane. Zróbmy to teraz. Wchodzimy znowu na Cloudflare, dodajemy nowy rekord, typ S R V.
Nazywamy go podłoga Minecraft, kropka podłoga T C P, priority jeden, waga jeden, port dwa pięć pięć sześć pięć i target to będzie to nasze podstawowe wejście na sieć, czyli to pierwsze I P, które mieliśmy, lethal kropka goxy g x y kropka p l w moim przypadku. Oczywiście, gdybyście zapomnieli, to to znajdziecie zawsze tutaj. Główna subdomena sieci. Ok, więc jeszcze raz, typ S R V, podłoga minecraft, kropka, podłoga T C P, jeden jeden dwa pięć pięć sześć pięć, lethal g x y kropka p l. Zapisujemy. I teraz nasza domena jest gotowa, natomiast to wpinanie się tego wszystkiego w D N S może trwać nawet od paru minut do parunastu godzin. Także poczekajcie, aż to wszystko tam załapie. Tak po prostu działają te strefy D N S, że to wszystko musi się połączyć, przesłać informacje i tak dalej. Więc mi ostatnio zadziałało to bardzo szybko. Sprawdźmy, czy już teraz to będzie działać. I już działa, faktycznie mam bedwars kropka p l, natomiast nie zdziwcie się, jeżeli tu będzie trzeba czekać troszkę więcej czasu. No i faktycznie wchodzimy bedwars kropka p l i akurat jestem z konta non-premium, więc możemy się zarejestrować. Przy okazji widzimy nasz zmieniony kolor tego tekstu <laughs> i wpuszcza nas tutaj na lobby. Oho, no i nasze kropki, to znaczy przecinki zniknęły, wygląda to troszkę ładniej, jak mówiłem, to są błędy właśnie Citizensa. Taki jego urok. I mówiłem również o customowym mod T D dla każdej domeny, to może się przydać, bo na przykład możemy skonfigurować bedwars kropka p l bardziej customowo pod Bedwars na zasadzie ym, zapraszamy na bedwars kropka p l. Zapisz, a na przykład nasz głów-, nasze główne mod T D będzie zapraszamy na lethal g x y kropka p l. Zapisz. I faktycznie mamy zapraszamy na Bedwars tutaj, a tutaj mamy zapraszamy na lethal g x y kropka p l. Co prawda zrobiłem to brzydko bez żadnych kolorków, ale czajcie pomysł. I odcinek wyszedł trochę długi, więc żeby tak streścić, moim zdaniem cztery fajne rzeczy w Goxy to bezpieczeństwo. Mamy dużo systemów typu antyddos, antybot, antyexploit, limbo, logowanie, autologowanie, limity kont, tego jest sporo i nie musimy się niczym martwić, nie musimy dogrywać wielu pluginów, które to łatają. Mamy nawet antymultikonta, naprawdę wszystko, o czym pomyślimy, że chcielibyśmy mieć, tak, tak mi się wydaje, zawsze wgrywałem te funkcje. Dodatkowo myślę, że będzie się to rozwijać, więc pewnie dojdzie tego więcej. Prostota. Dosłownie parę kliknięć, nasza sieć jest gotowa, ja dużo tłumaczyłem i tak dalej, więc to troszkę się rozciągnęło w czasie, natomiast naprawdę w parę kliknięć, może paręnaście, nie, nie liczyłem, możemy ustawić całą sieć, co jest mega, mega wygodne. Fajne jest skalowanie, bo jeżeli twój serwer się rozrośnie, nie musisz się jakoś bardzo martwić o to, że musisz zmieniać strukturę, martwić się obciążeniami, tylko po prostu masz Goxy, to dzieje się za plecami i masz spokój. I o tym już wspominałem, ale wymieniłbym to jeszcze raz. Autologowanie to jest super, to jest zbudowane od razu, mamy cały system logowania, zarządzania graczami, to jest po prostu wygodne.
Goxy tworzą Polacy, więc to jest bardzo fajna sprawa dla Was. Możecie otrzymać support w języku polskim, na przykład na ich Discordzie. Link też będzie w opisie. Więc w ten sposób dodaliśmy sobie całą sieć serwerową.